Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that jive jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemandereczko, witajcie moi kochani widzowie z tej strony Taksi ZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Mamy dzisiaj niedzielę, nagrywam ten odcineczek w niedzielę, dostaniecie go dopiero we wtorek. Dlaczego niedzielę? Bo dzisiaj mam bardzo dużo czasu, jutro będę mega zabiegany, a dzisiaj mam jeszcze mega dużo energii, dlatego postanowiłem wam nagrać właśnie dzisiaj. Dobrze kochani, oczywiście nie zrobiłem dzisiaj jeszcze wszystkich punktów energii oraz treningi. Spokojnie, spokojnie, dzisiaj wszystko na luzie się uda. Wbijamy na początek do gildii. Siemanderko, siemanderko, nagrywam. Pozdro al. Pozdrawiam wszystkich, całą swoją ekipę, jesteście najlepsi, jesteśmy najlepsi, będziemy najlepsi, jesteśmy i będziemy i wszystko inne i tak dalej, nie? No, pojedynek i liga. Trzeba tutaj kogoś zaatakować, szukajmy. Polska, o dobra, Polska. Mam 668 punktów ligowych, nie za wiele. Niestety nie za wiele, a kurczę, trzeba te złoto 1 wbić. Jeszcze ponad stówka mi brakuje, ciężko się wbija, powiem wam szczerze. Bardzo ciężko nawet, ale no wiadomo, trzeba się starać, żeby dać radę. No i w końcu na pewno uda mi się tą jedyneczkę wbić. Pytanie tylko, kiedy to nastąpi, bo wiecie, szkoda z drugiej strony tak czekać nie wiadomo ile czasu, nie? Tym bardziej, że w czempionie już dropią fajne itemki, a w złocie 1 no jeszcze tak średnio. Tego setu złotego się po prostu nie zbiera, tego się nie opłaca trzymać. No dobra, przypominam kochani, że w sobotę wystartowała nowa seria, jak oceniam, słuchajcie, postacie swoich widzów, swoich bohaterów, także możecie do mnie śmiało pisać, ja będę oceniał waszą postać. Zapoznajcie się oczywiście z opisem tamtego filmiku z Hero czy Zero, no i tyle, no. Dobra, mamy tak do zrobienia, aha, okej, telefony alarmowe, spoko, to się zrobi. Teraz tak, pojedynki, trzeba rozegrać troszeczkę pojedynków, żeby troszeczkę wbić honorku. No dobrze, ja mam 119 poziom, to zasadniczo sporo, to jest zasadniczo dobry poziomek w tym momencie. Ja sobie zdejmę rzutki, żeby nie marnować. Bo skoro mam 1500 statystyk więcej od kogoś, to wiadomo, że wygram, nie? I tu nie ma nawet opcji, żebym miał przegrać. Aha, no dobra, no chyba, że jest jednak. No spoko, fajnie wiedzieć, nie? Dobra. Teraz tak, mamy tutaj 99 poziom, który jest wyżej ode mnie w rankingu, co mnie bardzo dziwi. No ale być może ktoś tam go gdzieś boostuje, nie? I tak dalej, nieważne. Okej, zaatakujemy sobie oczywiście 3 razy. I będzie gicior. Dobra, hops, gotowe. Lecimy dalej. A, dobra, już wykorzystałem wszystko, okej. Spoko. Teraz w takim razie, słuchajcie, zaatakujmy sobie na początek. Co by tu zaatakować? Jaki jest plan? Czy ja tutaj w ogóle dam radę?
Mam nadzieję, że dam radę, zobaczmy. 125 poziom, jego statystyki są troszeczkę wyższe od moich, jednakże jakbym tak spiął dupsko, tak się starał, to może bym to jeszcze wygrał, to jeszcze ugrał. Moja świnka ma już pierwszą, słuchajcie, pierwszą umiejętność, bo ma 10 poziom. Jest ona w sumie do niczego nieprzydatna, więc teoretycznie i tak będę musiał to w końcu zmienić. Oj, chyba się nie uda. Chociaż Taksuś, skup się, skup się, Taksuś, jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Jeden unik, Taksuś, jeden unik, proszę, jeden unik. O, o tak! Jest! Wysłuchał moich próśb! Ja pierniczę, nigdy nie słuchał, teraz wysłuchał. Porąbało się od hajsu. O, super, super, więcej kondyszki na pewno mi się bardzo przyda. Dobra, zakończmy sobie tutaj misję. Wiele osób pyta, jakim cudem Taksuś ty robisz misje, treningi, jeszcze zadania nadzwyczajne naraz. Kochani, na 50 poziomie jest możliwość odblokowania multitaskingu, to znaczy, że możecie po prostu wykonywać te wszystkie rzeczy naraz, oprócz oczywiście pracowania, bo to już by było przesadą, nie? Więc oczywiście za 99 oponek możecie zdobyć to na zawsze, odblokować na zawsze, tak jak ja to zrobiłem, albo na 7 dni, czy tam na miesiąc za jakieś tam drobne oponki, nie? Dobra, teraz tak, nie usuwałem dzisiaj przed wiadomości, przed odcinkiem nagrywaniem, to są wiadomości z dzisiaj od godziny 10 rano, czyli od 40 minut. No i spoko. Teraz tak, zadania nadzwyczajne, tak, lecimy dalej z zadaniami nadzwyczajnymi, z tym, że wykorzystamy sobie buga jakiegoś fajnego, nie? Zróbmy tak, zdejmijmy te dwie rzeczy. No i atakujemy, jaki jest plan 9 na 10. 125 poziom wiceprezydenta Guntera. Być może, no to się może źle skończyć dla mnie, ale spokojnie. Mamy szansę, mamy szansę, zawsze mamy szansę. 10% i kurczę, 20 prawie procent na unik. To będzie zbyt ciężkie, tak myślałem. No tak coś nie podołał, ale za chwilę leci już zemsta na wiceprezydentku Gunterze. Dobrze, robimy zemstę, pięknie, ładnie, ślicznie, fajnie. No i teraz to już jest bezproblemowo. Spójrzcie na moje statystyki, gdzie 24% szans na trafienie krytyczne jest stuprocentowym, jestem stuprocentowym zwycięzcą w tym momencie. Dobrze. Oczywiście znowu musimy zdjąć. Mam nadzieję, że kurczę, że się uda teraz bez tego, bo ja chciałbym jeszcze coś tam pocisnąć gdzieś, nie? Byłoby super. O właśnie, słuchajcie, wszystko co mi daje siły muszę w tym momencie zlikwidować, a mianowicie to mi daje siły. Odwirujmy sobie i bez siły, bez siły.
Wciąż daje siły, a szkoda. A szkoda, no nic, trzeba z tym wytrwać, słuchajcie, jakoś. No dobra, no to lecimy dalej. Misyjka mi się tu skończyła. Tak, lecimy dalej. Dobra, misyjka od... Nie, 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 poczekaj, co taka zrąbana ta misyjka? Znajdźmy sobie jakąś lepszą. No dobra, niech będzie ta. Troszeczkę monet nad tym zyskam chociaż. No dobra, i atakujemy już prezydenta Gauntera. No i tutaj, żeby to wygrać, to Taksi musi naprawdę porządnie się wziąć do kupy. I no ale widzę, że uniki przeciwnika są częstsze niż jego, kurczę, niż trafienia na jego osobę. No cwaniaczek, no. No Taksuś. Taksuś, dawaj go, dojedź go, cwaniaka. Nie, chyba nie wygram. Chyba nie ma szans. Niestety. Niestety wszystko ma swoje wady, zalety, hierarchia wartości i te sprawy. Dobra, no ale dobra. Zaatakujmy go teraz, na 100% uda nam się wygrać, gdyż moje statystyki są po prostu lepsze od jego marnych statów. Ale widzę, że on jeszcze unika, on ma 9% na uniki, jeszcze unika. A ile ja mam nakryta? 16%, no to... Ej, no kurczę, co jest? On ma mniej szansy na unik ode mnie, a unika więcej niż ja. Ej, no kurde. Co tu się dzieje? What the hell is that? Dobra. Full control, my friend. Full control. No ej, no, no. Jak ja to przegram, no ja po prostu nie uwierzę, że ja to przegrałem, nie? No, ja myślę, ten kryt nareszcie. 16% na kryta trafił raz w ciągu walki. Brawo, Taksuś, jestem dumny. Wow, dwa kryty, wow. Dobrze, pięknie. Zakończyliśmy sobie oczywiście te dwa, no i zostały nam dwa otwarte. No i już jak wbiję 120, to otworzy mi się od razu tutaj. Na razie mamy dwa otwarte zadanka. Cóż, 29 siły. Trudno, niech stracę, niech będzie chociaż te 29 siły, bo plus 22 statystyki to tak jakbym po prostu za darmo dostał tej 22 tej siły. No dobra, no i atakujemy dalej. Tym razem tutaj już, słuchajcie, nic nie daje jakby zdejmowanie, chociaż nie, chyba daje. Ale nie, bo ja już ich atakowałem wcześniej i próbowałem z nimi wygrać, się nie udawało, więc... Tak, a tutaj ma który? 130. Dobrze, no, tylko Fara Yesterday trzeba teraz atakować. I ona mi bije po 900 tylko? Dlaczegoż tak? A, ona ma moje staty, z którymi ja ją atakowałem, gdy miałem po prostu słabsze itemki na sobie. No i widzę już różnicę. Powinien to na 100% wygrać. Udało się. Pięknie, ładnie. Tak coś pomyślał. Zarąbiście. No dobra. Zmieniamy sobie. Oczywiście plus 6, zawsze dobre i tyle. Po jednym statystyku, słuchajcie, po jednej statystyce, a może po dwa nawet, pięknie, ładnie, fajnie. No i słuchajcie, już od następnego odcineczka zbieramy 100 milionów, będziemy szukali, słuchajcie, w lumpeksie w końcu naszego młotka, bo podejrzewam, że teraz mi się nie trafi.
A nie. Słaby, słaby jest. Jak na towarzysza. Dobra, szukamy dalej. Może coś dzisiaj, może jeszcze coś dzisiaj siądzie, jak będzie trzeba. Jak ładnie poproszę. Czy nie, nie siądzie? Chyba nie. Chyba nie. To takie złudne myślenie z mojej strony chyba. No, towarzysze jacyś są, nie? No nie, no kurczę, szkoda. No te itemki tutaj są bardzo słabe. Nawet to mnie nie zadowala po prostu. O, no i coś się odblokowało. Aha! Dobra, dwa zadanka nadzwyczajne naraz. Ej, co jest? Nie od ten, dobra. No i cóż, podejrzewam, że prędko nam się ten młoteczek nie trafi, tak jak pamiętacie, bądź nie pamiętacie, wtedy wydałem na niego 125 punktów. Nie było to łatwe wyzwanie, ale no w końcu mi się udało. Dobra, nic już tutaj z tym nie zrobimy i nie opłaca się, że to tak ujmę. W ogóle jeśli chodzi o wspomagacze, to ja zaraz pewnie będę musiał przedłużać coś, ale wspomagacz ligowych, no jeszcze na razie się trzymają, dobrze. To dobrze wiedzieć. Okej, dobra, nieważne. Zdejmujemy sobie dwie itemki z siebie. Nie, tej na kondyszkę to może nie będę zdejmował. I wyruszymy bez naszego świniaczka ZRT. Dobra. I zdejmiemy wszystko, co na siłę jest. Tu jest na siłę. Dobra. Nie będziemy nosić tego na siłę. Dobra, no i mamy bardzo mało siły, tak? No i atakujemy sobie takiego 130 levelka. Mam nadzieję, że się uda. Chociaż no jego siła, kurczę, znacznie przewyższa moją, trochę szkoda. No ale z drugiej strony, no nie wiem, czy się uda w sumie. No może się... Nie, no już po tym krycie to zwątpiłem. No i kurczę, szkoda, nie? Możemy go zaatakować za oponki, a zaatakujmy sobie te dwie oponki. Kurczę. Co? Co się stanęło? Ej, nie kocur, świnka. Nie, użyj. No i jakim cudem ja tu przegrałem? No po prostu niemożliwe. What the hell is that? Pytam. No cóż, zdarza się. Pozdrawiamy jeszcze raz swoich wszystkich, słuchajcie, wszystkich widzów. Jesteście najlepsi, kochani. I o to chodzi, nie? O to właśnie chodzi. Żeby się dobrze bawić, grając w Hero Zero i nie spinać dupska. Dobra. Kochani, który ja jestem w ogóle, jak mi idzie w turnieju tygodniowym? No jestem na 256 pozycji, 834 tysiące expa. Dzisiaj podejrzewam, że do miliona jeszcze dojadę, także spoko będzie. Tutaj jakby na to nie patrzeć, nie staramy się za bardzo. Jeśli chodzi o rozwój drużyny, to już 7, słuchajcie, 7 drużyn ma 100%, także ło, szybko to idzie, powiem wam szczerze. My mamy 3 trofeczki, jedną by się przydało stracić, no ale pewnie jej nie stracimy.
Więc no tak średnio na jeża bym powiedział. Oczywiście te drużyny, które mają drewno, nie są atakowane, no bo nikt drewna nie chce. No ale mówi się trudno, nie? Dobra, lecimy dalej. Kochani, cóż, zostało nam już chyba tylko odpowiadanie na komentarze. Oczywiście poproszę jeszcze was o pilociki. Jeśli możecie, to nie obrażę się. Oczywiście, że się nie obrażę. No, jak rzucicie mi tam pilociczkiem bądź dwoma, nie? Dobra. No i naszą świnią trzeba, słuchajcie, wbić w końcu 30 poziom, ale tutaj też trzeba będzie pozmieniać te wszystkie statystyki i już powoli zacząć polować na zwierza z rozpieszczeniem. Być może akurat gdy będziemy odświeżać jutro, to właśnie się uda, znaczy jutro, oczywiście na następnym odcineczku, nie będę tego jutro robił. Być może wtedy uda się natrafić na coś przyjemniejszego. No dobrze, kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz dzisiejszy odcineczek. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, no i przechodzimy do wiadomości. Dobra, Taksi, ocenisz statystyczki, mój Bogu! Ocenię, ale nie na tej serii. Musisz napisać w komentarzu na ty, pamiętaj, pod serią Hero czy Zero. Jak możesz, to pozdrów. Pozdrawiamy Crazy Playera. Zaatakował mnie <laughs> Dzięki, kanapa, trzymaj się, pozdrowienia. Neka Satco. Witaj, Taksi, jestem twoim fanem i mam pytanie, czy jak zwolni się miejsce, to mogę dołączyć do drużyny. Przyjacielu, który masz poziom? Przyjacielu. 84, no niestety bierzemy od 120 poziomu, więc no tak trochę średnio na jeża bym powiedział. No ale no bij ten level, być może wkrótce do nas dołączysz gdzieś tam, nie? Dobra. Tak, pięknie. Ładnie, dobra. No i lecimy dalej. Pozdrów please, pozdrawiamy Jaśka 251. Dobra, i lecimy dalej. Grzesiu 10, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Heroesa 600. Pozdrawiamy Matiego 0981. Pozdrawiamy Kacpiego 12345. Który masz poziom, Kacpi? No z tym poziomem, sorry, ale raczej nie możesz, raczej nie. Dodasz, mam 500 oponek, please, far. Jak tam z twoim poziomem? No 82, przyjacielu, to nie jest jeszcze to. Pozdrawiamy. No i pozdrawiamy Dragona 5 ZRT. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, nie puszczajcie się. Widzimy się już w kolejnym odcineczku. Ja już tutaj zaraz będę miał 120 poziom, nie mogę się tego doczekać. Odblokuję też nowe zadania nadzwyczajne, które będziemy po prostu siekać. Do zobaczyska i widzimy się w kolejnym odcineczku. Taksi ZRT, siema derka!